Jadę po tym. Dobra, najpierw ja.
To jest bezpiecznie, bo mają gaśnicę.
Tak. Najpierw musieliśmy wejść do budynku, więc teraz mogę się przywitać. Możemy się przywitać. Cześć i witam. Zapraszam do eksploracji. Jesteśmy tym razem w starej willi masońskiej, albo jak to woli wolnomularzy, zbudowanej w 1898 roku. Dużo informacji na ten temat nie mogłem znaleźć zbytnio, bo nie ma nigdzie, ale z tego, co na pierwszy rzut oka widać, to na zewnątrz budynek jest w miarę, ale w środku jest już całkowicie skuty i może być tak, że nic tu ciekawego nie będzie, ale zobaczymy, co będzie. Ten, to chyba ze schodów. Barierka z tym.
Takie po niemieckiej kamienicy jeszcze miałem.
No. Stara framuga się zachowała. Może najpierw zwiedzimy piętro. Znaczy tu. Czy tu się nie dojdzie nigdzie? O. Ja bym poszedł najpierw tutaj, wiesz? Tu się nawet kafelki zachowały. Tutaj też jakieś.
Pieska to zaraz
No, a tutaj chyba było kiedyś przejście, albo tutaj musiało być przejście, a jest zamurowane.
A, czyli tu jest kolejne wejście. Te, które widzieliśmy z zewnątrz. <clears throat> Tak. Tu nic takiego ciekawego nie ma. Ale pomieszczenia duże nawet, bym powiedział. Nawet spore. A, ale to są ten. Telekomunikacja polska. Dobra.
Kilka razy odnawiany był.
No widać po tym, jak jest tutaj zrobiony ten. Schody inne niż były oryginalnie. Generalnie ten budynek ma 4 kondynacje, tak? Piętro, znaczy piwnica, parter, piętro i strych, który nie był użytkowy. <clears throat> Z tego co przeczytałem. Się nie dziwię, bo tutaj już dach jest skośny, a strych jest tu, a tam są schody. Ale kable jeszcze są. To wygląda jak stara lampa. Więc stare drzwi są. Ale <clears throat> widać, że totalny gruz. To była toaleta. Bo nawet rury zostały. Tu jest to zerwany sufit. Tu rura jeszcze. No, mówię. Ty, ale powiem ci, że ciekawe, bo tu masz na przykład, jakby to było osobne mieszkanie. Numer 5.
Może wynajmowali albo dzielili.
No, może.
Zobacz, że to jest duży metraż, mógł ktoś to podzielić, żeby było wielorodzinne.
No możliwe, że w późniejszych czasach tak było.
No kurwa. Oczywiście, że idę do góry.
Oby nie chciał w kątach zamieszkać.
Żeby nie chciał w starej willi zamieszkać. Prawda. No tu nic nie ma. No. Nie ma nic takiego. Nawet żadnego okienka, żeby sobie wyjrzeć na świat. Strych, jak strych. Tak naprawdę zostaje jeszcze piwnica, do której teraz się udamy. Tak, tego się ruszało cały czas.
Wyżej wskoczyć. To
Tak, nie chcę usiąść. O, winiarnia. I stare butelki od wina. Po części już rozwalono. Ale to była na pewno winiarnia albo skład wina.
Jeszcze perelowskie butelki.
No mówię, właśnie. Jest to tak na razie, jakby nie patrząc, najciekawsze, co tutaj jest. To nic ciekawego.
Wyjście ewakuacyjne.
No. Jakby dzisiaj nie chciało wspinać, to tamtędy będzie można wejść.
Tym razem wypad był naprawdę bardzo krótki, a kończę w miejscu, które jest naprawdę ciekawe. Więc zapraszam do następnych filmików, części i do usłyszenia.